Ja pierdzielę. Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim vlogu informacyjnym, ponieważ chciałem was o czymś poinformować, no chyba po to jest vlog informacyjny, tak? Pomijając już fakt, że planuję więcej vlogów robić w najbliższym czasie, ale to na razie sobie odłóżmy na dalszy tor, że tak to ujmę, by skupić się na tym temacie, na tym, co chcę wam przekazać. W tym vlogu może być trochę cięć, ponieważ chcę wam po prostu w miarę czytelnie powiedzieć to, co chcę wam przekazać, tak? Dlatego może być trochę cięć. To się w ogóle nagrywa? Okej, no ale ogólnie, o co chodzi, jak już po tytule widzicie, chociaż zapewne wiecie, ja jeszcze nie wiem, jaki jest tytuł, ale na pewno ma w sobie coś z Minecraftem, tak? Tak, to jest prawda, kupiłem oryginalnego Minecrafta, kupiłem niedawno oryginalnego Minecrafta i teraz tak, o co z tym chodzi ogólnie, bo Minecraft jest grą, która budzi teraz, wydaje mi się, że lekkie kontrowersje. Dlaczego lekkie kontrowersje? Ano dlatego, że 3 czy 4 lata temu, ja nie pamiętam kiedy to dokładnie było, Minecraft był bardzo popularny, był tak popularny jak teraz CSGO, myślę, że każdy z was to pamięta. No i chyba każdy się wtedy przejadł tym Minecraftem. Tak ja pamiętam, że mimo, że w niego grałem, to już mnie wnerwiało to, że widzę go wszędzie, tak, wszędzie to logo Minecrafta, gdziekolwiek się nie wejdzie, to logo Minecrafta, nie? Naprawdę, gdziekolwiek, gdziekolwiek dosłownie byście nie wbili, to było coś Minecraft, Minecraft, Minecraft. I teraz osoby, które wtedy się jarały tym Minecraftem, teraz wiecie, przerzuciły się na CS-a i wydaje im się, że to jest jakaś oznaka, nie wiem, dorosłości, że hejtowanie twórców, którzy nagrywają Minecrafta, jest jakąś oznaką dorosłości, czy coś takiego. Tak mi się wydaje, że oczywiście nie wszyscy, ale spora część tych osób, które teraz hejtują twórców, którzy nagrywają Minecrafta, bo mówię tu o hejtowaniu, ponieważ jest różnica między hejtowaniem a konstruktywną krytyką, tak? To jest zasadnicza różnica. Wiecie, konstruktywna krytyka jest jak najbardziej, jest nawet pozytywną rzeczą, w sumie jak najbardziej jest pozytywną rzeczą, natomiast hejtowanie to jest coś w stylu, nie wiem, zabij się pedale. I właściwie rozumiecie, nie ma to żadnego, nie ma tutaj informacji, co macie poprawić w swojej twórczości, co macie zmienić, tak? No i cóż, dlaczego chciałbym, bo chciałbym nagrywać Minecrafta. W ogóle dlaczego powstaje ten film? Ten film powstaje, ponieważ ja mam do was pytanie, czy nagrywać Minecrafta na tym kanale, czy może na jakimś innym, czy może w ogóle go nie nagrywać, bo jeżeli nie chcecie, żebym go nagrywał, okej, spoko. Tworzymy razem kanał, ja jestem, że tak to ujmę, ja prowadzę kanał, ale no jakbym nie miał dla kogo nagrywać, no to pewnie i tak bym wrzucał, no ale hello, tak, wy to oglądacie jednak i chciałbym, żebyście mieli jednak jakiś wpływ na serie, jakie się pojawiają, ale powiem wam tak, okropnie Brakuje teraz serii z Minecrafta, takiej normalnej serii, bez żadnych modów, bez jakichś główien, wiadomo. Stary Minecraft po prostu, tak? Ja sobie bardzo chętnie w grę pogram, a wiem, że jak... Wiem, powiem wam tyle, wiem z autopsji, że jeżeli mam ochotę w coś grać, to seria z tej gry dobrze wychodzi. Nawet jeżeli sama gra was aż tak mega nie interesuje, to wiecie, sporo osób wchodzi na jakiś film tylko po to, żeby posłuchać sobie, co ja mam do powiedzenia, tak? A aktualnie właśnie tak patrzyłem i to jest w sumie autentyczny fakt, że jest dosłownie na palcach jednej ręki można policzyć serie z Minecrafta, które są teraz prowadzone i one są dalej prowadzone, tak? Naprawdę, to już po prostu, że tak powiem, najlepsze czasy tej gry minęły, a przynajmniej tak mi się wydaje. No ale ja, wiecie, mam ochotę, tak mi w pewnym momencie wróciła ochota, żeby sobie tak pograć, nie? No i stwierdziłem, kurde, skoro mam taką ochotę, to może fajnie byłoby to nagrać i fajne byłyby z tego... Fajne by były materiały, tak? Byłoby też wtedy więcej filmów, tak? Bo wiadomo, to czy ja w to będę grał, czy nie, to ja już podjąłem decyzję, tak? W sensie to tak dziwnie brzmi, podjąłem decyzję. Chodzi o to, że mam ochotę w to pograć, no to na pewno w to będę grał, a to czy będę nagrywał, czy nie, zależy w dużej mierze od was. Ja bym chciał nagrywać, no ale tak jak mówię, jeżeli zobaczę, że no mega, mega po prostu bronicie się jak tylko możecie, no to być może tylko będzie po prostu Minecraft na live'ach czy coś, ale no bo naprawdę nie wiem, jak to ugryźć. Chcę was zapytać, a troszeczkę nie ukrywam, że się boję, ponieważ no come on, jednak Minecraft na chwilę obecną budzi kontrowersje, chociaż z drugiej strony, wiecie, w momencie, w którym ja to mówię, to sobie zdałem z jednej rzeczy sprawę, że chyba najważniejsze jest to, bym nagrywał to, co lubię, nie? Tak mi się wydaje, że chyba to gdzieś jest najważniejsze, bym nie nagrywał nic na siłę, dlatego będzie, wydaje mi się, będzie tutaj Minecraft, napiszcie, co o tym sądzicie, będzie to seria właśnie w starym stylu. I cóż, mam nadzieję, że wam się spodoba, mam nadzieję, że wam się spodoba, że nie wiem, <laughs> nie odejdziecie <laughs> przez to, że nagrywam właśnie Minecrafta. No i cóż, powiem wam tyle, męczy mnie fakt, że ludzie tak patrzą stereotypowo, nie? Że ja już jestem, wiecie, że ktoś wejdzie na przykład na mój film z Clicker Heroes i sobie pomyśli, o fajny kanał, nagrywa klickery, wejdzie w kanał, zobaczy tam Minecrafta i sobie pomyśli, o nie, on nagrywa Minecrafta, to go nie oglądam, nie? No bo come on, właśnie takie odnoszę wrażenie, że teraz, oczywiście nie wszyscy, wiadomo, ale większość teraz tych osób, które wtedy oglądały Minecrafta, które wtedy w niego grały, wydaje im się, że dorosły, no faktycznie są starsze, ale i przez ten fakt, że jakby im się wydaje, że dorosły, uznają Minecrafta za coś dziecinnego, a nie oszukujmy się, jest to dobra gra, bo gdzie macie taką drugą grę tego typu, no, która jest ciągle aktualizowana, no nigdzie, nie oszukujmy się, nie ma drugiej takiej gry tego typu, która jest ciągle aktualizowana. Minecraft jest po prostu naprawdę dobrą grą, nie? Oczywiście mogą być gry podobne, ale To jest definitywnie jedna z przodujących gier tych typu, tych sandboxów, tak mi się wydaje, bo tak się nazywa ten typ gier. No i cóż, to było na tyle, także ja się z wami żegnam. Będzie więcej vlogów na kanale, dlatego jeżeli macie w ogóle do mnie jakieś pytania, jakieś Q&A, coś tam ten, no to zadajcie je w opisie. Cóż, to by było na tyle, także ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!